Cześć! W dzisiejszym odcinku odpowiem na bardzo często zadawane pytania. Czy wróżenie z tarota, ale również z innych kart, wywołuje opętanie, jest złe i jest grzechem? Zapraszam do oglądania. Nad tym, czy karty tarota lub karty wyroczni są niebezpieczne lub złe, często dumają osoby, które bardzo chcą zacząć swoją przygodę z tego typu sposobem odczytywania przyszłości, jednak właśnie odczuwają strach i szukają odpowiedzi. Po karty sięgają osoby z naprawdę różnych środowisk. Z kart tarota oraz kart klasycznych i w ogóle różnych kart wróżą ludzie, którzy wierzą w Boga i regularnie chodzą do kościoła. Innowiercy, osoby parające się magią, tylko wróżbiarstwem lub czarownice. Karty nie są skierowane do jednej konkretnej religii czy jednej konkretnej kultury. One są dla każdego i dlatego ile ludzi, tyle podejść do kart tarota. Na przykład wiele osób posługujących się kartami jest zdania, że odczytywanie kart to swoista rozmowa z Bogiem. Rozkładając karty, proszą Boga o pomoc lub wskazówkę. Karty stają się dla nich wtedy narzędziem takiego boskiego przekazu. Tak naprawdę to, z czym pracujemy podczas czytania z kart, zależy tylko od nas, od naszej wiary i naszych intencji. Poprzez karty tarota możemy pracować z Bogiem, bogami, z przewodnikami, z duchami, swoistą energią wszechświata. Dlatego odpowiadając na pytanie zawarte w tytule, czy karty tarota są złe? Nie. Ale nie są też dobre. Karty tarota i inne karty do wróżenia to narzędzia, które są neutralne jak każdy inny przedmiot. To od nas zależy, w jakim celu będziemy ich używać. Same w sobie nie mają żadnych magicznych właściwości. Karty nabierają mocy, kiedy przekazujemy im naszą energię, nasze intencje, pracujemy z nimi i poprzez nie z innymi energiami, duchami, bóstwami, czy też po prostu mocami, które nazywamy w określony sposób. Karty tarota oraz inne karty do wróżenia, jak choćby karty wyroczni, to również y, swoiste narzędzia rozwojowe, zmuszające do refleksji, do pracy nad sobą, do odkrywania własnego potencjału oraz do radzenia sobie z problemami. Czym tak naprawdę są karty tarota? <laughs> Wbrew wielu opiniom nie są one nieomylną wyrocznią, która przesądza o całym naszym życiu.
Nie zapominajmy, że bardzo łatwo jest wpaść w pułapkę uzależniania się od tego typu narzędzi lub uzależniania się od ludzi, którzy się nimi posługują i w ten sposób nas wykorzystują. To jest dopiero złe. A wiecie dlaczego? Ponieważ tarota, jak i inne karty, należy traktować jak wskazówkę. Pomoc, która przedstawia nam jedną z dróg, które możemy obrać, ale nie przesądza o naszym wyborze, bo ostatecznie tylko i wyłącznie my sami podejmujemy decyzję, a nie karty za nas. Mało tego, niektóre karty tarota obrosły bardzo złą sławą, szczególnie w oczach tych, którzy z kartami nie mieli nigdy do czynienia. Mam na myśli na przykład kartę śmierci, która to często jest uznawana za złą i straszną, a tak naprawdę najczęściej oznacza jakąś transformację czy przemianę. Oczywiście istnieją karty, które przedstawiają jakieś negatywne sytuacje, ale należy pamiętać, że są one jedynie przekaźnikiem, a same w sobie nie sprowadzają na nas żadnego nieszczęścia. Jeżeli temat kart tarota Was zainteresował, to bardzo chciałabym polecić Wam parę książek, które wprowadzą Was w temat wróżenia z kart. Magia Tarota to książka napisana przystępnym językiem, która zapoznaje czytelnika z każdą kartą tarota oraz przedstawia sposoby na rozkłady kart. Tarot przy kuchennym stole jest swoistym poradnikiem, dzięki któremu w szybkim czasie nauczycie się korzystać z kart tarota. W tej książce również znajdziecie opis kart i przykładowe rozkłady. Jej dużym plusem jest humor autorki, który widać na kartach książki. Ostatnią książką, którą chciałabym Wam polecić o tej tematyce, jest Tarot Intencyjny. Książka przedstawia nam bardzo nowatorski sposób na wybieranie i rozkładanie i interpretację kart. Wszystkie książki o kartach tarota oraz talie, które widzicie w tym filmie, znajdziecie w sklepie CZARYMARY, gdzie czeka na Was dużo promocji. Dlatego link zostawiam Wam w opisie. I wracamy do filmu. Niektórzy rozpoczynający swoją przygodę z tarotem i jednocześnie wyznający wiarę katolicką mogą się zastanawiać nad innym aspektem tego domniemanego zła, które czai się za kartami. Mowa oczywiście o tym, co jest napisane w Piśmie Świętym i Dekalogu. I o ile karty same w sobie dla takich ludzi nie muszą być koniecznie złe, to ich wykorzystywanie może być w ich religii po prostu grzechem. A przecież dla katolików popełnianie grzechów to synonim zła. Tutaj musimy się oczywiście zastanowić, czy religia katolicka lub Kościół zabraniają wróżenia z kart. Odpowiedź na to pytanie brzmi tak.
Wróżenie z kart, zgodnie z wiarą katolicką, jest grzechem. Co nie znaczy, że nie istnieją osoby, które mimo swojej głębokiej wiary nie spoglądają w karty. Jest ich wręcz całkiem, całkiem sporo. Mało tego, w samych kartach, szczególnie w klasycznej talii Rider-Waite, która <laughs> swoją drogą jest najlepszą moim zdaniem talią do nauki tarota, ponieważ jej symbolika jest bardzo przejrzysta. Link do tej talii zostawię Wam w opisie. No to karty z tej kultowej talii mają wiele symboli opartych na chrześcijaństwie. Kwestia kościoła i podejścia do wiary jest bardzo indywidualna. Sam Kościół z pewnością czerpie jakieś korzyści z faktu, że ludzie tak boją się poszukiwania własnej duchowości. Mimo wszystko, jeżeli jesteście praktykującymi katolikami, chodzicie do kościoła, to powinniście się zastanowić, jakie są wasze odczucia, zanim sięgniecie po karty. Tak naprawdę sam tarot, same karty nie są zagrożeniem. Tak naprawdę największym zagrożeniem dla nas jesteśmy, werble, my sami. Faktem jest, że lęk, obawy i poczucie winy podczas korzystania z kart non-stop wysyłane w świat, kiedy sięgamy po, karo- po tarota, ze strachu przed nim, mogą wywołać w naszym życiu niezłą lawinę negatywnych zdarzeń, którą oczywiście zwalimy na wróżenie z kart. Tymczasem w takiej sytuacji my sami jesteśmy sobie winni, bo sięgnęliśmy po narzędzie, z którego nie byliśmy gotowi korzystać. Korzystanie z kart tarota wiąże się z odpowiedzialnością, z dojrzałością i z wyzbyciem się tego irracjonalnego lęku, który może sprowadzić na nas nieszczęście. Żeby wróżyć z kart, trzeba przestrzegać pewnych zasad, jak na przykład dbanie o to, aby karty tarota były przesiąknięte tylko naszą energią lub energią osoby, której wróżymy, że nie powinno się przejmować talii niewiadomego pochodzenia lub po osobie zmarłej. Generalnie jest tych zasad trochę, a wszystkie zapewniają nam bezpieczny duchowy rozwój i bezpieczne korzystanie z kart. Już niedługo na kanale pojawią się kolejne odcinki poświęcone kartom tarota i innym kartom do wróżenia. Jeżeli ten film się Wam podobał i lubicie taką tematykę, zostawcie kciuka w górę. Napiszcie też w komentarzu, czy posługujecie się kartami, czy może chcielibyście zacząć i jakie macie zdanie na temat kart tarota. Pamiętajcie, że ile ludzi posługujących się tarotem, tyle odczuć, przemyśleń i opinii o kartach.
W tym filmie przedstawiłam Wam mój y, pogląd na wróżenie z kart, z którym wcale nie musicie się zgadzać. Napiszcie w komentarzu Wasze przemyślenia na ten temat. Do zobaczenia już niedługo.